Witam w kolejnym odcinku Niezapomnianych. Dzisiaj obiecane groby zwierząt domowych, głównie psów i kotów. Znajdujemy się na cmentarzu Psi Los w Koniku Nowym pod Warszawą. Dzisiaj wystąpię z gościem. Zapraszam na dzisiejszy odcinek. Maciej Gąsiorowski. Do niedawna chowanie zwierząt uznawane było za fanaberię. Naszych pupili chowaliśmy głównie w przydomowych ogródkach czy w lasach. Obecnie jest to zabronione. Martwe zwierzęta trzeba poddać utylizacji bądź kremacji. Można je także pochować na specjalnych cmentarzach. W Polsce obecnie jest ich około 17. Dwa z nich znajdują się pod Warszawą w Koniku Nowym. Pierwsze takie miejsce w Europie powstało już w 1881 roku na terenie Hyde Parku w Londynie. Największy cmentarz dla zwierząt znajduje się natomiast we Francji, nieopodal Paryża. Jest tam ulokowanych około 90 tysięcy nagrobków dla zwierząt domowych. Znajdują się tam groby m.in. małp, lwów, koni czy rybek akwariowych. Najwięcej cmentarzy dla zwierząt jest natomiast w Stanach Zjednoczonych. To właśnie stamtąd przyszła do nas moda na cmentarze dla zwierząt oraz groby ze słynnymi wiatraczkami. Na taki cmentarz w Polsce trzeba było czekać do 1991 roku. Obecnie na starym cmentarzu w Koniku Nowym pochowanych jest około 18 tysięcy zwierzaków. W 2013 roku powstał nowy obiekt cmentarny, gdyż na starym już nowe groby się nie mieściły. Oprócz psów i kotów na cmentarzu chowane są także szczury, myszy, tchórzofretki, szynszyle, ptaki ozdobne, żółwie, chomiki, świnki morskie, a nawet jeden koń i wąż. Groby naszych milusińskich często przypominają ludzkie nagrobki. Koszt takiego grobu waha się od 150 do nawet 5000 zł. Cena za pogrzeb to z kolei wydatek od 400 do 600 zł. Właściciel cmentarza zaznacza, że na tabliczkach nie można umieszczać symboli religijnych, a zapalanie zniczy w czasie suszy jest odradzane. Zwierzęta nie mogą być także chowane w trumnach. Na terenie cmentarza nie ma także kremacji. Te wykonuje się specjalnie w innym miejscu. Cena za spopielenie ciała zwierzęcia waha się od 100 do nawet 1500 zł. Najdroższa opcja to kremacja indywidualna z możliwością pożegnania, po której otrzymuje się prochy zwierzęcia w specjalnej urnie. Najtaniej wychodzi kremacja łączna z innymi zwierzętami, po której nie następuje przekazanie prochów. Obecnie w Polsce działa 17 cmentarzy dla zwierząt domowych. Oprócz Konika Nowego są to grzebaliska w Mochlu pod Bydgoszczą, Toruniu, Sicienku, Gorzowie Wielkopolskim, Poznaniu, Rakszawie, Ropczycach, Rzędzianach, Rybniku, Bytomiu, Pile, Kątach Wrocławskich, Gdańsku, Słupsku i Szymanowie pod Wrocławiem. Za tęczowy most, jak poetycko mówi się o śmierci zwierząt, odeszło wiele pupili znanych Polaków. Niektóre z grobów znajdują się właśnie w Koniku Nowym. Znajdują się tu groby m.in. Suprona, psa Marii Czubaszek, Betty, suczki Ewy Bem, czy Jackusia, psa Zofii Czerwińskiej. Aktorka w sumie pochowała tu aż 5 psów i kotkę. Spoczywają tu także pies Jacka Cygana, hrabia Mirza, pupil Ewy Szykulskiej Max oraz suczka Grażyny Szapołowskiej Amora. Zanim powstał cmentarz dla zwierząt w Koniku Nowym, Polacy mogli taki cmentarz zobaczyć m.in. w filmie Kochaj albo rzuć z 1977 roku. W ostatniej części trylogii Sylwestra Chęcińskiego o Kargulu i Pawlaku, która działa się w Chicago, widzowie mogli zobaczyć tamtejszy cmentarz dla zwierząt. Ich zdziwienie pewnie było podobne do tego, jaki na twarzy mieli wówczas Wacław Kowalski i Władysław Hańcza, czyli odtwórcy głównych ról. Zapraszam do rozmowy z właścicielem cmentarza.
Dzień dobry, ja się nazywam Dawid Wojda. Jestem właścicielem tego cmentarza. Założył ten cmentarz mój ojciec. Dzisiaj już ojciec się nie angażuje, bo już ma 80 lat, jest emerytem, więc teraz ja ten cmentarz prowadzę. To jest pierwszy w Polsce cmentarz dla zwierząt. Został założony w 1991 roku. Pochowaliśmy tutaj już blisko 20 tysięcy zwierząt. Historia powstania tego cmentarza jest dosyć prozaiczna. Wcale nie jest związana ze wszystkimi, z takimi domysłami, które mówią o tym, że to Kargul i Pawlak rozpowszechnili taką ideę cmentarzy w Polsce. Ten cmentarz powstał dlatego, bo to mój ojciec przeczytał w gazecie taką notatkę pani starszej, schorowanej, poruszającej się na wózku i samotnej. Pani miała tylko psa. Mieszkała na Ursynowie, na 8. piętrze w bloku i pewnego dnia pies zmarł. Nie miała kogo poprosić o to, żeby tego psa pochować. Rodzina się nie interesowała, sąsiedzi również, więc poprosiła panów z MPO, żeby tego psa gdzieś po prostu pochowali za miastem. Panowie wzięli duże pieniądze, ale niestety Na jej oczach wrzucili go do śmieciarki i odjechali. Przeczytał to mój ojciec i stwierdził, że może to jest już czas, żeby w naszym kraju zorganizować takie miejsce, gdzie można zwierzę godnie pochować.
Słyszałem, że to łączy się z przepisem jeszcze przedwojennym.
Tak, tak. Potem po, że tak powiem, wycieczkach po urzędach, żeby to zorganizować prawnie, żeby to była firma, działalność gospodarcza, okazało się, że nie ma podstawy prawnej, która mogłaby dotyczyć zorganizowania takiego cmentarza. Ale urzędnicy bardzo przychylni, nie odpuszczali i znaleźli taki przepis z 1921 roku, który traktował o cmentarzach koni wojskowych II Rzeczpospolitej. I na tej podstawie powstał ten pierwszy cmentarz i działa do dzisiaj.
Słyszałem też ciekawą historię jednego z pierwszych nagrobków tutaj na cmentarzu, bo wcześniej zwierzęta były chowane i miały dosyć proste mogiły.
Wcześniej to my robiliśmy płytki drewniane. Na tych płytkach grawerowaliśmy wizerunek pieska i grawerowaliśmy też, wypalaliśmy w zasadzie taką wypalarką elektryczną jego imię. I to tak przez kilka lat było, że wszystkie zwierzęta miały identyczne tabliczki do momentu, aż pochowaliśmy psa sułtana. Pies sułtan wedle opowiadań jego ówczesnego właściciela był wybitnie zasłużony, ponieważ ten właściciel twierdził, że uratował mu życie podczas napadu rabunkowego na jego dom i na jego osobę. Ten pies rzucił się na tych włamywaczy i, jak to właściciel powiedział, uratował mu życie. Pan bardzo usilnie prosił, żeby jednak temu psu umożliwić postawienie pomnika. No i tak powstał precedens. Pomnik powstał, ale potem każdy następny, kto chciał zbudować pomnik, pokazywał, że no, sułtan ma, a my też chcemy dla swojego mieć, więc no, tak to zaczęło żyć swoim życiem i dzisiaj, jak Państwo widzicie, większość zwierząt tutaj ma pomniki, które zresztą my sami już dzisiaj też robimy, no bo taka była potrzeba i stwierdziliśmy, że no my też jesteśmy w stanie to robić i robimy.
Jakieś najdziwniejsze, najciekawsze może zamówienie pan pamięta?
Jest sporo dosyć ciekawych zamówień, natomiast no, my robimy rzeczy takie, które Państwo widzicie tutaj najczęściej. To są takie formy, które przygotowujemy w zakładach kamieniarskich i my te formy, pomniki oferujemy. Natomiast takie bardzo ciekawe rzeczy ludzie robią we własnym zakresie. To są różne rzeźby, to są jakieś posągi, to są czasami takie Odlewy zwierząt, pieski, kotki bądź same pomniki mają kształt zwierząt. Na przykład kota Simę, którego pochował pan ambasador z ambasady rosyjskiej. Albo tu niedaleko mamy taką rzeźbę wykonaną własnoręcznie przez panią artystkę z Akademii Sztuk Pięknych. Ta pani jest dzisiaj niewidoma, straciła wzrok i tą rzeźbę wykonała właśnie już w momencie, kiedy nie widziała, czyli tak intuicyjnie rękoma z alabastru przedstawiła swojego zwierzaka.
Słyszałem też o grobach zwierząt różnych ambasadorów, tak?
Tak, tak.
Oraz osób zagranicznych, między innymi Japończyków.
Oczywiście. Ludzie, którzy mieszkają w Warszawie, zagraniczni obywatele, no także chcieliby mieć możliwość, żeby pochować te zwierzęta i tutaj pochowali. Możemy tutaj widzieć napisy japońskie, i rosyjskie, i koreańskie, wietnamskie. Rzadko, ale takie się zdarzają. No, wśród ambasadorów jest taka informacja, że pod Warszawą cmentarz dla zwierząt istnieje i oni w razie potrzeby też korzystają z naszych usług. Z takich ciekawych zwierząt powiem Państwu, że ambasada Grecji pochowała tutaj kanarka. Dwóch pierwszych ambasadorów ambasady Stanów Zjednoczonych ówczesnych też tutaj pochowali swoje psy. Jest wiele też ciekawych osób kultury, którzy korzystali z naszych usług. Wielu polityków, aktorów przyjeżdżają, odwiedzają tutaj swoje zwierzęta, szczególnie w pierwszą niedzielę października. Więc w pierwszą niedzielę października każdego roku my organizujemy tu na cmentarzu Dzień Pamięci o Zwierzętach.
Czyli to jest taki 1 listopada jak na ludzi dla wszystkich świętych, tak?
Tak, tak. Z tym, że no, my chcieliśmy te dwie daty wyraźnie od siebie rozdzielić i stworzyliśmy inny dzień, inną datę zaproponowaliśmy, kiedy możemy tutaj się spotkać i wspólnie z ludźmi, którzy pochowali te zwierzęta, tutaj po prostu być. Tego dnia przy dobrej pogodzie, takiej jak dzisiaj, potrafi przyjechać 1000 osób. Przyjeżdżają nie tylko właściciele swoich zwierząt, ale przyjeżdżają też ludzie, którzy są ciekawi tego miejsca, którzy chcą zobaczyć, jak wygląda cmentarz dla zwierząt, jak się obchodzi Dzień Pamięci o Zwierzętach i jak wygląda taka pamięć o zwierzętach tych ludzi, którzy tutaj je u nas na cmentarzu pochowali.
Jak wygląda taki charakterystyczny grób Na Państwa cmentarzu widzę tu wszechobecne wiatraczki.
Groby, tak jak Państwo widzicie, są dekorowane. Jest wiele wiatraków. Te wiatraki prawdopodobnie przywędrowały do nas ze Stanów Zjednoczonych. Ktoś pierwszy taki wiatrak wstawił, drugiemu się spodobało. W zasadzie dzisiaj każdy pyta o te wiatraki, ale każdy też te wiatraki tutaj ze sobą przywozi, wstawia. Przyjeżdża tutaj do nas weekendami pan Kazio, którego wszyscy tutaj na cmentarzu znają, ponieważ pan Kazio sprzedaje te wiatraki, sprzedaje kwiaty, znicze i przyjeżdża tutaj już blisko 20 lat. Także jest osobą tutaj znaną i bardzo lubianą. Ma bardzo szeroki asortyment, jeśli chodzi o te wiatraki. Nawet ludzie sami się zastanawiają, gdzie indziej można by było kupić takie wiatraki, w jakim sklepie. A pan Kazio ma wszystko. Nawet można u niego sobie zamówić jakiś taki wiatrak, który się podoba i pan Kazio wtedy przywiezie i sprzeda.
Jak wspominałem, na mogiłach zwierząt nie można umieszczać symboli religijnych, między innymi krzyży, za to chętnie pojawia się symbol serca na przykład.
My nie pozwalamy umieszczać znaków religijnych na nagrobkach, na pomnikach, na płytach. Nie chcemy łączyć tego cmentarza z cmentarzami ludzkimi. Natomiast poza tym, jak Państwo widzicie, no panuje dosyć taka szeroka dowolność. No, staramy się też nie ograniczać ludzi w ich potrzebach, żeby zagospodarować miejsce, żeby zbudować pomnik, żeby zrobić płotek, wysypać go kamykami, posadzić kwiaty. Także tutaj myślę, że to jest tak, że jeśli ta zabudowa jest w ramach tego grobu, w którym jest ten zwierzak pochowany, no to można sobie tutaj to miejsce dowolnie urządzać.
A sam pogrzeb jak wygląda? Czy jest możliwość jakiegoś mistrza ceremonii, kogoś, kto poprowadzi taką uroczystość, czy to jest we własnym zakresie?
Nie, my robimy to tylko we własnym zakresie. Procedura pochówku jest bardzo prosta. Umawiamy się tutaj na cmentarzu, ludzie przywożą zwierzaka, bądź my przywozimy zwierzaka i chowamy go bezpośrednio do ziemi. Po pochówku wstawiamy tabliczkę z terakoty. To jest taka firmowa tabliczka, na której napiszemy numer kwatery, numer tego miejsca, gdzie pochowamy na cmentarzu zwierzaka i napiszemy też jego imię. A potem, jeśli ktoś sobie życzy, może u nas zamówić takie płyty nagrobne, pomniczki.
A nazwiska na płytach się zdarzają, czy tylko imiona?
Zdarzają się tylko imiona. Nazwisko może czasami ktoś chce, żeby napisać, ale to my piszemy wtedy zamiast imienia, ale to są bardzo rzadkie przypadki.
Rozumiem. Dziękujemy panu Dawidowi za zaproszenie i bardzo ciekawą rozmowę.
Ja również bardzo dziękuję i zapraszam, proszę przyjeżdżać, odwiedzać cmentarz.
Dziękuję za obejrzenie kolejnych Niezapomnianych. Na następny odcinek będziecie musieli trochę poczekać. Robimy sobie małą przerwę. W następnych Niezapomnianych pokażę Wam groby znanych polskich polityków. Do zobaczenia!